Hejka, hejka, hejka! Przepraszam, że dodaję dzisiaj odcinek tak późno, bo mogłam dodać wcześniej, ale mój komputer po prostu nie chciał współpracować ze mną. Nie wiem, coś mu się tam odbiło i będę zmieniać już na dniach komputer, więc mam nadzieję, że będzie lepiej i będę dodawać e, normalnie odcinki. Spróbuję jeszcze dodać odcinek na dniach, e, czyli teraz po niedzieli. Spróbuję dodać odcinek dwudziesty pierwszy i ten piętnasty, bo ogólnie mam te odcinki zrobione, tylko po prostu nie chcą się one e, połączyć, czyli napisy z filmem, nie wiem czemu, po prostu mi albo napisów nie dodaje, albo coś, nie wiem, mój komputer ma jakąś schizę. Jeszcze wczoraj, kurde, ktoś mi chyba kopał bitcoiny na moim kompie, coś się pobrało i to było złe. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo serio było źle z tym komputerem i na dodatek jeszcze byłam taka chora w ogóle, miałam problemy zdrowotne i tak jakoś to się zatrzymało w tym, no. A teraz nagrywam właśnie ten odcinek, jak jest burza i nawala, więc mam nadzieję, że mi komputer teraz nie wywali. Cały odcinek będzie na C D A, link w opisie lub w komentarzu. No to tyle na razie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba, a ko- kolejne odcinki dodam, te starsze dodam na dniach. Spróbuję po prostu dodać. Mam nadzieję, że komputer mi nie wywali.